Sponsorami programu są operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent smartfona L G V dziesięć.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR jest sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.
Bezpieczna Zima z GOPR-em. Jesteśmy w Czarnej Górze, no i rozmawiamy o kwestiach bezpieczeństwa z ratownikami i teraz pomówimy o tym, co ratownicy mają ze sobą, jakie wyposażenie jest niezbędne na akcjach.
Zbyszek Jagielaszek, ratownik GOPR jest z nami. Witamy ponownie. Co ratownik zawsze ze sobą zabiera?
Każdy z nas nosi taką apteczkę, w której ma e, całą masę potrzebnych, bardzo potrzebnych rzeczy.
Potrzymam mikrofon.
To są szyny Kramera, to są różnego rodzaju kołnierze e, do usztywnienia szyi i środki opatrunkowe, szyna stretch i mamy tego całą masę.
Cały plecak zapakowany.
Tak jest. Następnym elementem to jest materac wakuum, który służy, służy do Dziękuję. Służy do unieruchomienia osoby, która uległa wypadkowi. Możemy pana y, tutaj usztywnić?
Z przyjemnością.
Możemy.
Gdyby to były nosze, które widzieliśmy wcześniej, miałbym jeszcze wątpliwości, ale materac no brzmi świetnie, więc spróbujemy.
Y, tak, no tamte nie były wygodne, ale on jest naprawdę bardzo wygodny. Koledzy teraz zapakują pana, zapraszam na ten wygodny materac.
Na plecach.
Na plecach, tak oczywiście, chyba że ma pan inne życzenie, ale najwygodniej jest na plecach.
Do czego służy właśnie ten sprzęt?
Jestem.
Co nim możemy zrobić?
To jest sprzęt, sprzęt, który no, do transportu jest bardzo miękki, wygodny, natomiast po odessaniu
Jaka jest specyfika?
Potwierdzam, na razie jest miękko i wygodnie.
powietrza nabiera kształty osoby, która na niej leży. Za chwilę koledzy zapną pasy, podoginają materac do kształtu naszego kolegi i odessą, odessą powietrze, materac się usztywni, zrobi się z niego beton, także będzie można go stawiać znowu na głowie, on nie
To
Ale nic się nie
wypadnie z niego.
słowo beton trochę mnie zaniepokoiło.
stanie Przemkowi.
Słucham?
To słowo beton trochę mnie zaniepokoiło.
Yy, beton w sensie może nie,
Od, mat od materaca do betonu jest jeszcze daleka droga, wydaje mi się.
ale będzie tak twardy, że bardzo mocno usztywni w takim położeniu, jakim zastaliśmy, czyli w pozycji zastanej, wygodnej. Zaraz odessiemy powietrze i będzie wygodny.
Dlaczego akurat takie możliwości, a nie inne?
W dół, tak?
Co daje to, że później zmienia konsystencję ten materac?
Nie w każdym miejscu można podjechać pojazdem, żeby zapakować poszkodowanego. Z tym materacem można podejść, delikatnie wsunąć. No teraz akurat pan położył się, ale można delikatnie wsunąć poszkodowanego, nie zadając bólu, pozaginać tak jak teraz to jest zagięte, czyli on się sam dopasowuje do y, osoby, do pozycji zastanej. I teraz kolega odessie powietrze.
Teraz włączamy ssanie.
Tak.
<laughs> Czy coś czujesz, Przemku?
Włączamy ssanie, szybkie ssanie.
No na razie, na razie jeszcze materac, ale na razie jest miękko i przyjemnie.
Na razie jeszcze miękko i przyjemnie.
Słowo beton mnie trochę zmroziło, ale no zobaczymy.
Ale już proszę zobaczyć, on sztywnieje, robi się twardszy. Radek, ruszaj tym, tak, tym miechem.
Ruchy, ruchy.
Cały czas jest wygodnie, prawda? Nic się nie zmieniło dla osoby, która leży, który, tak,
Tak, tak, ale ruchów już coraz mniej, przynajmniej u mnie.
Usztywnia.
coraz mniej ruchów, ale pozycja, jeżeli chodzi o wygodę, się nie zmieniła, prawda?
Jest okej. Na koniec świata mógłbym w tym materacu chyba
Tak.
I co dalej z taką osobą
pojechać.
I teraz taką osobę, tu są odpowiednie uchwyty, możemy przenieść do miejsca, skąd zaczniemy transport.
poszkodowaną, która w ten sposób jest zabezpieczona? Z każdej strony właściwie widzimy, że są uchwyty.
Z każdej strony jest taki uchwyt, gdzie można przypiąć, zapiąć.
Tutaj
O, proszę zobaczyć, że to wszystko się zrobiło twarde, prawda?
jakbym się postarała, to nawet bym cię pociągnęła. Rzeczywiście.
Nie, to ja mam takie twarde ramię przecież.
Czujesz?
Tak.
Ach, to prosta sprawa.
Tak.
I jeszcze nie napiąłem.
Dobrze, wystarczy, Radziku. Wystarczy, zabezpiecz.
I co możemy w tej chwili z Przemkiem zrobić?
I teraz Przemka możemy przenieść wygodnie w dowolne miejsce.
Mhm.
On nie będzie czuł już teraz bólu, bo leży jak gdyby na twardej desce. My możemy go teraz, Robert, podnieśmy. Możemy go podnieść. Tutaj chwyć niżej, o. I położyć go tam, gdzie chcemy, prawda? Nie ma dyskomfortu żadnego, prawda?
No myślałem, że jestem taki lekki.
A nasza, nasza osoba poszkodowana
Nie.
Radek, weźmiesz pana ode mnie?
właściwie nie robi nic.
Nie robi nic, prawda?
Jest ratowana. I o
Jest
No ja, u mnie
to chodzi.
po prostu ratowana.
pełny relaks, proszę państwa.
Proszę zobaczyć, jak to się przed chwilą było miękkie i gięło się w każdą
Trochę się ześlizguję, ale jestem.
Trochę jak mumia wygląda z tej strony.
stronę. Natomiast teraz, tak, tak, leży kolega jak mumia.
Nie chciałbym, żeby panowie teraz puścili, bo myślę, że mój nos mógłby tego nie przeżyć.
Wygodnie, bo tak jak mówiłem, on się dopasowuje do kształtu ciała.
Ale zjazd ze stoku byłby możliwy?
Jak najbardziej.
I teraz wkładamy do środka transportu.
Trzeba zabezpieczać od spodu.
Tu
Niestety.
A czy ja mógłbym się zsunąć tym ze stoku?
akurat mamy przyczepkę zakładem.
No tak, dosyć śliskie to jest od tej strony.
Zawijamy dodatkowo jeszcze w materac, żeby nie tracił temperatury.
Także tutaj trzeba zabezpieczać. Niestety jeden z ratowników musi zabezpieczać te nosze,
I
Podejdźmy do Przemka.
żeby się nie ześliznęły ze stoku.
transportujemy.
Zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Możecie Przemka obrócić troszeczkę
Właśnie, może w naszą stronę obrócimy
do kamery. Jak
Już się
Przemka.
ci teraz?
obracam.
Jak ci teraz?
Halo Ziemia.
No to cieszę się.
Świetnie, bardzo dobrze. Zastanawiam się, czy mógłbym zjechać ze stoku, tak na plecach, czy byłoby to
Myślę, że dałoby się.
Lepiej nie.
Gdybyśmy cię złapali za buta, moglibyśmy
bezpieczne.
Czy mamy w planach zapakowanie Przemka na...
pociągnąć kawałek. Tak jest.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Mogę oddać ci mikrofon?
Bardzo proszę.
I co dalej ze mną?
Musimy najpierw posprzątać, pozabierać różne rzeczy, które by sprawiły, że byłoby ci niewygodnie. I będziemy próbować Przemka przetransportować całego bezpiecznego i zadowolonego z tego, że już jest w bezpiecznych rękach.
Moment, teraz wam pomogę.
Co robimy teraz, panowie?
Dobra, trzymam. Teraz ja stabilizuję tutaj poszkodowanego. Panowie przygotowują makumbę, jak to my mówimy.
Makumba?
Tak, inaczej. Krótko. <clears throat> Do transportu osoby poszkodowanej. No i za chwileczkę, za chwilę ją wsadzimy go do...
Weźcie tam w dwójkę.
Czyli ja teraz wędruję na Makumbę.
Na makumbę.
No to czekam.
Radek, przyjdź.
Jestem trochę bokiem, ale już widzę, że to jest chyba ta docelowa pozycja, pozycja chwilowa.
Pozycja chwilowa.
No ale rzeczywiście na plecach nic nie czułem. Ja widziałem tutaj e, takie metalowe elementy, które były pod moimi plecami w zasadzie dokładnie, ale absolutnie nic, nic z tego nie czułem, więc rzeczywiście to usztywnienie i ta izolacja e, od
A które zostały zdjęte.
Świetnie.
strony moich pleców jest dobra.
Jest zabezpieczony termicznie, prawda? Wygodnie.
No to ja odsypiam poranek chyba w takiej pozycji.
Tak, <laughs> obudzimy cię, jak będziesz potrzebny.
No jeszcze nie, jeszcze nie. Bardzo prosimy, żeby na razie jeszcze nie. I w tej chwili jeszcze kolejne w tej chwili zabezpieczenie osoby poszkodowanej, kolejne pasy i kolejne usztywnienie.
Tak, musi być bezpiecznie. Możemy ten pas mocniej teraz dociągnąć, bo jest zabezpieczony materacem waku, więc ten pas można mocno dociągnąć, tak żeby on się nie ruszał w czasie transportu, żeby nie było przesuwania, żeby nie uderzył gdzieś w bok.
Często używacie tego materaca,
Jest bezpiecznie. Głównie używamy przy takich bardziej skomplikowanych urazach. No do uszkodzonej rączki czy nóżki nie będziemy go raczej wkładać w materac wakuum, chyba że jest podejrzenie, że człowiek, który uległ wypadkowi, zrobił jeszcze parę przewrotów w powietrzu, więc całego wtedy usztywniamy na materacu wakuum, jeżeli jest takie podejrzenie.
ale materac żadnego problemu ratownikom nie stwarza.
Nie, jest bardzo wygodny, tak jak widzieliście, jest bardzo wygodny.
Intuicyjny właściwie.
Tak, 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 można to tak nazwać.
Ja nie narzekam, absolutnie. Pełen komfort.
Cieszę się, że ci się podobało. <laughs> Polecamy się na przyszłość.
Możemy jechać na koniec świata.
To w takim razie prze... przejdę się albo przejadę, bo jest tak ślisko.
No ja się nie przejdę.
Przemku, musimy się pożegnać już z Czarną Górą.
Tak się składa, że ja się nie przejdę już nic.
<laughs> Żegnaj.
<laughs> Żegnamy się bardzo uroczo i ciepło. Za tydzień Kluszkowce. Tam już Beata Cholewińska i Mariusz Abramowicz. Kolejne zasady bezpieczeństwa. Ratownicy, którzy dbają o zdrowie, bezpieczeństwo wszystkich tych, którzy ze stoków korzystają w całym kraju. Przemek?
Bardzo dziękujemy Państwu za poranek. Ja dziękuję panom ratownikom. Rzeczywiście bardzo bezpiecznie.
Żegnaj się ładnie.
No i tylko tyle mogę zrobić na koniec. Do zobaczenia.
Jeszcze możesz się uśmiechnąć.
Dziękujemy.
Jeszcze uśmiech.
Szeroko. <laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Sponsorami programu byli operator sieci Plus udostępniający aplikację Ratunek oraz L G, producent smartfona L G V dziesięć.
Partnerem akcji Bezpieczna Zima z GOPR był sponsor programu Tauron, sprzedawca prądu z usługą Serwisant dwadzieścia cztery.